Dobra, druga część tego, co nowego w kolekcji. Tak naprawdę druga, bo niestety nagranie mi się zacięło. Nie wiem, co się dzieje ogólnie z tym nagrywaniem na tym telefonie. Nigdy wcześniej nie miałem czegoś takiego. Teraz mniej więcej w czwartej minucie mi się zacięło. Mam nadzieję, że już w miarę będzie szło. No i kończyliśmy na The Last of Us Part 2. Także odpakowujemy. Gra jest, przypomnę, na dwóch płytach Blu-ray. Tutaj może tego nie widać, ale na poprzednim nagraniu było widać. Także odpakowujemy. Tutaj trochę tych folii będzie dzisiaj. No i zobaczmy, jak to tutaj twórcy wykombinowali. No szczerze mówiąc, troszkę wiedziałem, jak to wygląda. Mamy jedną płytkę, no i fajnie, że mamy drugą w taki sposób i też fajnie to wygląda, że jedna jest taka czarna, a druga bardziej w takiej białej kolorystyce. Fajnie to kontrastuje. No i fajnie, że też tutaj twórcy nie dali czegoś takiego, że na przykład jedna płytka na drugą. Często tak po prostu jest, że twórcy coś takiego robią. No tutaj fajnie, że mamy coś takiego odchylanego. Nie wiem, czy ten mechanizm będzie jakoś działał dobrze, ale no poza tym ulotka zwykła. Mamy też, co ciekawe, dwustronną okładkę. Teraz nie będę jej wyjmował, ale tak pokażę. Można chyba sobie obrócić. Także tak to się prezentuje, dwie płytki. No i też od razu pudełko jest trochę cięższe. Ale fajnie, że twórcy nie zrobili czegoś takiego, że nie wiem, upchali je ile się da po prostu na jednej płycie. I trzeba było po prostu, nie wiem, pobierać ileś tam giga. No trochę by to było słabe, szczerze mówiąc. Być może nawet było tak, że grę mogliby zmieścić, nie wiem, na 70 gigabajtach, no a że płytki Blu-ray mieszczą maksymalnie 50, no to nie mogliby zmieścić po prostu więcej. Dobra, także to mamy za sobą. Kolejna gra też na PS4, czyli Ghost of Tsushima. Gra, która, kurczę, stoi naprawdę cenowo bardzo wysoko, jeśli chodzi o swoją cenę. Około 170, czy nawet praktycznie 200 zł. Chciałem powiedzieć 190, się pomyliłem. No ale w okolicach 200 zł można ją kupić. Tutaj spróbuję sobie odpakować tą plombę. No, troszkę nie tak, ale okej, idzie. Także mamy.
No i dobra, sprawdzamy, co tutaj będziemy mieli do dyspozycji. W ogóle tutaj też jest, zawiera dwustronną okładkę. Nie wiem, czy PlayStation po prostu chciało taki feature dać na koniec generacji PS4, że właśnie gry te takie największe już zawierają właśnie dwustronną okładkę. W każdym razie otwieramy. Mamy samą płytkę. Mamy też jakąś ulotkę Predator Hunting Grounds. Szczerze nie słyszałem o tej grze. No i podobno jest już dostępna, także spoko. Znowu jakaś ulotka taka. Szkoda, że tych instrukcji nie ma nawet takich cienkich, nawet ze sterowaniem. Jednak trochę szkoda. Mamy płytkę. A, no i tutaj mamy tą maskę taką. Bardzo fajnie. No i nie ujmując poprzednim grom, no to teraz ta najważniejsza, można powiedzieć, czyli Spider-Man Miles Morales i to jeszcze w edycji Ultimate, także tutaj będę musiał sprawdzić, czy przypadkiem kod na grę właśnie Spider-Man Remaster pierwszej części na PS5, czy przypadkiem nie jest dany tak na wierzchu. Często tak jest. I tutaj też trzeba zauważyć, mamy troszkę inną plombę. Tam mieliśmy PS4. No a tutaj o, czy się wyfokusuje? Mam nadzieję, że tak. Tutaj po prostu mamy plombę PlayStation. Tutaj przy okazji tył pudełka. No a tutaj plomba po prostu z napisem PlayStation. Niestety ciężko to pokazać, no bo fokus działa tak sobie w tym telefonie. No. Jest bardzo kapryśny ten autofokus. No to Wam nie pokażę chyba, bo niestety kiepsko to działa na zbliżeniach, ale też możemy sobie to odpakować bez użycia żadnego noża, co bardzo szanuję. Plomba schodzi bardzo ładnie i możemy już sobie odpakować główne danie, można powiedzieć, czyli Spidermana.
Który w tej edycji Ultimate no, chodzi nawet używany, to znaczy używany, że od kogoś. To znaczy to jest wtedy nowy Spider-Man, tylko że po prostu ci skalperzy odsprzedają te gry, bo ludzie nie chcą kupować PS5 w zestawie z tymi grami, więc może ktoś akurat nie miał w zestawie tej gry, więc po prostu kupił sobie, chce kupić sobie po prostu taniej. Tylko często też można się naciąć, że ktoś sprzedaje po zaskakująco niskiej cenie tego Spidermana, no i się później okazuje, że w edycji Ultimate, no i się później okazuje, że po prostu kod jest wykorzystany. Trzeba na to uważać i po prostu trzeba się wszystkiego dowiedzieć, czy rzeczywiście kod jest wykorzystany, czy nie. No, jest trochę z tym zamieszania. No i niestety znowu nagranie się zacięło, także już takie dokończenie zrobię jeszcze w trzeciej części.